Zakończyła się całkowitym zwycięstwem na jeźdźcy z południa. Bez taktycznego geniuszu Radowida, królestwa nordlingów nie były w stanie oprzeć się niezliczonym legionom Emhyra. Czarne sztandary zawisły nad Nowigradem i Redanią. Zmęczony nieustannymi podjazdami temerskich partyzantów, Emhyr far Emreys przystał na restytucję ich królestwa na prawach Lennika. Zbuntowani żołnierze złożyli broń, a cesarz mógł dzięki temu skupić swe siły na innych frontach. I tak dzięki zwycięstwu Nilfgaardu Temerczycy odzyskali swój kraj, a historia po raz kolejny dowiodła, że lubi płatać figle. Rozprawiwszy się z Radowidem, Emhyrfar Emrejs rozliczył się z wrogiem wewnętrznym. Wierni cesarzowi szpiedzy wskazali imiona spiskujących przeciw niemu kupców i arystokratów. Choć ich bunt nigdy nie wyszedł poza fazę mglistych planów, cesarz nie znał litości. Jak zwykle. Podczas gdy kontynent wykrwawiały wojny, skeligę pod rządami Cerys przeżywało rozkwit. W przeciwieństwie bowiem do swoich poprzedników, młoda królowa zamiast na cudzych ziem skupiła się na dbaniu o własne włości. Dzięki temu wyspiarski naród znacznie się wzbogacił. Ale stracił też przy tym swój dawny pazur. Cyrilla Fiona Ellenrianon, dziedziczka Nilfgaardzkiego tronu, wybrała życie na wiedźmińskim szlaku. Geralt nauczył ją wszystkiego, co sam umiał, a potem każde ruszyło w swoją stronę. Wkrótce potem o wyczynach popielato-włosej wiedźminki głośno było od Jarugi po góry Kowiru. Podczas gdy królowie przesuwali granice, Geralt i Jennefer wiedli spokojne życie z dala od wielkiej polityki. Dni upływały im na leniwych spacerach i długich rozmowach, śniadanie jedli dobrze po południu, oczywiście najczęściej w łóżku. Nuda powiecie może ale oboje nie pragnęli niczego bardziej.